Gdzie tak tam szybko, bo wiatr wieje. Tu będzie do zrobienia próg. No, widać, że coś się dzieje. I tutaj podczas zmiany kół, znaczy kół tam malowania, to będzie do naprostowania, bo trochę przygięłem. No. Próg. Bardzo zdrowy. Bardzo. Jest dobrze. Wcale mi to problemu teraz nie robi. O Boże, to cały próg był do wstawienia. Pewnie. No tu jeszcze jest w miarę. A tutaj to już o, ten kawał to gównolit. Tu gdzieś o normalnie ugina się. W ogóle jakaś guma jest. O. O Boże. Weź to teraz zrób, ja nawet pianki nie mam. Tu były próby, bo nie mam jak wypchać tej dziury. Znaczy no, bo nie mam pianki montażowej, żeby tam psiknąć sobie i żeby to wypchało i tylko szpachla. To musiałem czymś to wypełnić. To były próby z puszkami, żeby tam napchać i żeby to jakoś wypchało, ale o, tu jeszcze dętka od taczki napchałem, jeszcze trochę napcham, pójdzie blacha i szpachla i będzie dobrze, będzie chodzić. <laughs> No jest fuszera jak nie wiem co, ale będzie dobrze. No więc takie fuszery jeszcze nikt nie odwalił. Pójdzie to w cały świat, kurde. <laughs> Nie no, nie, źle. Nie mam, nie mam pomysłu, czy mogę to wypchać. <clears throat> Więc wsadziłem dętkę. I no, no to próg to cały jest, kurde. Więc robię to, aby to wyglądało, a nie. <clears throat> No, więc tak. Tak się to teraz prezentuje. No teraz będę to szpachlował. <clears throat> No. Dętka tam jest oczywiście. Mm. Widać nawet, że dętka jest. Więc no, ale wypycha zarąbiście. Kurde, ja to mam łeb. He, kurwa. No, a to mój samochód, to będę robił jak chcę i tyle. Będę drutował. Więc no.
Na razie tylko tak z grubsza walnąłem, myk, myk, myk i tak, tak przyszlifuję się to, aby było. Zamknąłem, żeby mi ten nie wyschła i tu jeszcze będę musiał chyba trochę nałożyć, bo widzę, że jeszcze mało jest. Ale tak już przesnie, bo się nie chce nakładać, bo co jedno nałożę, to się drugie zbie-, zabiera i o. I tak to jest. Dobra, bo się... O kurde. No, się zamyśliłem. Poszła już tu szpachla z włóknem szklanym. I teraz poszła uniwersalna. Bo się kurde zamyśliłem i zapomniałem nagrać. Poszła już z włóknem szklanym, teraz poszła uniwersalna. Czekam, aż podeschnie. I dosz-, doszlifuję. Na razie o takim czymś szlifuję, potem to ręcznie. No i na koniec pójdzie taka. Tu jak robiłem to widać, że takie tam. Mm, tu już tego nie dawałem, dlatego takie to wyszło. No ale dobrze jest. I z drugiej strony trochę dałem i mi cała prawie puszka tej wygładzającej została, więc będę się ratował wygładzająco jeszcze. No, no to, to, to. Moim zdaniem jest, no jak na pierwszy raz jest spoko zrobione. No ale to się jeszcze kiedy poprawi. Jak będzie mi się nudzić, to jeszcze to zrobię. Lepiej, bo to moje pierwsze kroki są w blacharstwie. <laughs> No i tak co wyjdzie, to robię. No, nie źle, zawsze mogło być gorzej. Dobra, już mam to wyszlifowane. Ja będę to malował. Tylko sobie tak dla bezpieczeństwa zabezpieczyłem, ale nie musiałem, ale już miałem worek, to założyłem. Bo tylko tu będzie malowane. E, od, odtąd do, no gdzieś do połowy drzwi. I tyle. Nawet chyba nie do połowy. Więc tylko drzwi sobie zabezpieczyłem, żeby nie pobrudzić. I no, dobra, biorę się i zaraz wam nagram, jak to po malowaniu jest i, i będzie dobrze. No. Trochę roboty jest, się schodzi z tym. Tym, żeby szpachla przeschła, szlifowanie, znów ten, kurde. Gdzieniegdzie coś słabo wyjdzie i jest tym roboty i zabawy. Już jest siedemnasta piętnaście, a tu chyba, nie wiem, gdzieś od dziesiątej jestem. Chyba coś tego typu. Od dziesiątej albo od dwunastej, ja już nie pamiętam dokładnie. Więc no się schodzi z tym. Dobra. Tak to się prezentuje na chwilę obecną. Yy, Poczekam, aż to przeschnie. Psiknę to jeszcze raz. Znaczy no już trzeci raz. Teraz będę to malował. Tylko teraz czekam, aż to przeschnie. No i koniec roboty. Tak się to prezentuje. Bo mi telefon pada. Już ten. Jeszcze później może jak zdążę, to nagram jeszcze na dworze efekt końcowy już. No ale jak nie, no to już to jest efekt końcowy, bo już się raczej dużo nie zmieni po trzeciej warstwie. Więc no, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku.